Wojewoda śląski Jarosław Wieczorek podpisał kolejne umowy na realizację inwestycji w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych przypadło w udziale gminie Mykanów, która dzięki temu stała się jednym z miejsc, które odwiedził wojewoda w trakcie wizyty w powiecie częstochowskim.
Powiat częstochowski jest przepiękny. E, można powiedzieć, że to jest jedno z ide- bardziej idealnych miejsc do życia. E, I można tylko zachęcić, tak, wszystkich, którzy gdzieś tam są w tych w aglomeracjach miejskich, że warto się właśnie osiedlać, bo to jest wszystko, tak? To są i żłobki, i przedszkola, i nowoczesna infrastruktura, generalnie dobrzy gospodarze i oby tak dalej.
Wybrane inwestycje w gminie pokazał wojewodzie wójt Dariusz Pomada, który podkreśla, jak duże znaczenie dla realizacji zadań mają fundusze przekazywane za pośrednictwem Urzędu Wojewódzkiego.
Są potrzebne i stąd taka gospodarska wizyta wojewody dzisiaj, która ma na celu zapoznanie się z tym, co z tymi pieniążkami tak naprawdę zrobiliśmy. Czyli możemy pochwalić się naszymi inwestycjami, ale też w sumie podziękować za to, że gmina Mykanów otrzymała od rządu, od wojewody, od Urzędu Marszałkowskiego poważny zastrzyk finansowy i dzięki temu mogliśmy wiele inwestycji zrealizować.
Jak informuje Śląski Urząd Wojewódzki, w ostatnim czasie do gmin powiatu częstochowskiego trafiło sporo środków na poprawę stanu sieci drogowej. W ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg powiat częstochowski i gminy z tego terenu otrzymały w roku bieżącym w sumie prawie siedem milionów złotych na przebudowę i rozbudowę ponad ośmiu kilometrów dróg gminnych i powiatowych.
Tych programów rządowych w tej chwili jest bardzo dużo uruchamianych od dwa tysiące szesnastego roku. A zależy nam na tym, żeby wspierać samorządy, żeby wspierać właśnie w projekty, które są bardzo cenne i ważne z punktu widzenia mieszkańca, tak, i obywatela. Bo z jednej strony mamy, proje-, mamy programy rządowe w odniesieniu do infrastruktury drogowej, ale są też właśnie takie jak chociażby edukacyjne, czy takie, które wspierają infrastrukturę żłobkową, czy, czy senioralną. No to wszystko musi się gdzieś tam spinać w całość. I tak jest też nasz cel. No ja dzisiaj mam okazję z-, zobaczyć gminę, e, trochę szerzej, e, poznać jej problemy, poznać jej wyzwania, no i być może wspomóc również, e, innymi, innymi programami w przyszłości.
W podpisywaniu najnowszych umów między gminami a Urzędem Wojewódzkim oprócz samorządowców uczestniczyła również poseł na Sejm Rzeczpospolitej Lidia Burzyńska.
Tych programów naprawdę nie tylko socjalnych, ale infrastrukturalnych jest bardzo dużo, e, chociażby z Funduszu Inicjatyw Lokalnych, ale również i teraz Polski Ład, e, czyli Fundusz Rozwoju Strategicznego. To są wszystko pieniądze dedykowane tym małym ojczyznom, małym ośrodkom, które Pięknieją dla kogo? Dla dużej ojczyzny, bo radość, funkcjonalność i dobrobyt nas, ludzi mieszkających w małych miejscowościach, składa się na ogólny wizerunek silnej, pięknej, o pięknych wartościach, o pięknych tradycjach naszej ojczyzny.
W ramach naboru Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok wsparcie rządowe uzyska ponad dwa tysiące zadań. Dofinansowanie wynosi do osiemdziesięciu procent, pozostałe środki dołożą gminy, z którymi podpisano umowy.